Trafiłem ostatnio na stronę hmm, Arcus i Romet. Bo mówię tak dużo o Giantach, że są takie fajne, że generalnie Specialized jest taki fajny. Nie wiem, że Merida jest taka fajna. Ale okazuje się, że nasza polska firma chyba jeszcze jest w miarę polska. Nie wiem, jak tam kapitał, ale mniejsza o to. Firma Arcus i Romet wypuściła jakiś czas temu na rynek bardzo fajny model. Mają go w grupie Road, a, oczywiście. I o, generalnie tak, najdroższym z modeli Rometa na rok dwa tysiące szesnasty jest model Huragan pięć. Eee, Okej, nie wiem, nie wiem, generalnie kosztuje osiem tysięcy złotych i jest to jest to maszyna złożona na ramie karbonowej. O, co tam mamy w osprzęcie? Korby pięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć, czyli semi-compact. Moim zdaniem lepszy jest kompakt. O, rama, widelec karbonowy. Złożone na sto piątkach. Tak, na sto piątkach. I to kosztuje osiem tysięcy złotych. Troszkę się tu ceni Giant, ale yy, Giant, Romet, ale wypuścili coś, co bardziej mnie zainteresowało, mianowicie model Boreas. O tyle jest to fajny egzemplarz, że po pierwsze kosztuje cztery tysiące dziewięćset, w miarę, w miarę cena jak na y, takie wyposażenie, a ma y, y, osprzęt y, grupę Tiagry, y, ma kompaktowe korby, więc nie trzeba tego zmieniać. Y, ma aluminiową ramę. Trochę jest klockowaty, bo waga podana jest około dziesięć kilo, ale podejrzewam, że te koła, które tutaj są, ważą, ważą solidnie, bo to są jakieś piasty Shimano H B R pięćset pięć, yy, obręcza Alex Rims A T czterysta dziewięćdziesiąt, to są takie trochę wyższe obręcze. Gdyby nie te koła, to podejrzewam, że waga byłaby bardzo przyjemna. A rowerek wygląda całkiem fajnie i e, Ma tarczuwy, więc no, tarczuwy na dwa tysiące szesnasty w końcu ktoś wypuścił w seryjnym rowerku, który nie kosztuje tam, nie wiem, osiem tysięcy złotych, tylko kosztuje cztery tysiące dziewięćset złotych. Więc moim skromnym zdaniem jest to naprawdę e, pozycja warta uwagi. <laughs> E, nie wiem, jak wygląda kwestia ram Rometa, ale chętnie bym spróbował pojeździć sobie na takim rowerku i e, wygląda, wygląda całkiem, całkiem fajnie. E, nie wiem, ile ma przestrzeni w, e, w widelcu jeszcze od opony, jakie opony da się tam założyć. Ja preferuję dwudziestki piątki, niektórzy, którzy jeżdżą na długie, spokojne dystanse, mogą zakładać szersze opony, bo liczy się wygoda wtedy przede wszystkim. A przede wszystkim są kompaktowe korby, tarczuwy i rower wygląda całkiem, całkiem, tak jak mówię, fajnie. Dobra opcja od Rometa i e, dobra opcja, myślę, na początek. E, I chyba najtańszy rower szosowy z tarczówkami i z tymi właśnie z tymi wszystkimi e, nowymi trendami, e, jaki widziałem, bo wiadomo, wszystkie inne firmy ustawiają tą poprzeczkę cenową dosyć wysoko, jeżeli chodzi o tarczówki, a, więc myślę, że myślę, że wygląda to całkiem obiecująco. Dobry ruch ze strony Rometa. Tak trzymać. Napiszcie, co sądzicie o rowerach naszej rodzimej marki Romet. Podzielcie się swoimi doświadczeniami. Dzięki za oglądanie i na razie hej.